Hej, cześć, wiecie wszyscy, z tej strony Morwin, a to jest pierwszy odcinek yy, i w sumie prawdopodobnie jedyny z gry Be Gone. Yy, I dzisiaj gram z widzem,
Czyli ze mną.
z Jankiem. Tak raczej gierka myślę, że absolutnie nikt jej nie zna. Jest to gra robiona na Unity, więc tak po prostu tematycznie postanowiłem też zagrać. Yy, dobra. Gierka chyba z założenia podobna do C S a raczej. Nie wiem, czy go... Tak, zabiłem go, dobra. Yy, tutaj... Dobra, chyba też go zabiłem.
Nie, więcej ich jest pod mostem i jeszcze dwóch jest... Poczekaj, włączę sobie na ciebie, dobra. Mm. Tutaj, ej, od, odwróć się, odwróć się!
Aha!
Jeszcze drugi po lewej stronie jest.
Fuck, yy, chyba, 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 chyba padnę. Nie, zabiłem go, dobra.
Jeszcze jeden jest.
Nie widzę, też tam typ poszedł, wiesz, bo ja już, ja już tam nie, nie ten...
Jest, widzę go chyba. Przez chwilę widziałem. Z tyłu, z tyłu na dachu jest.
No tak, ale nie wiedziałem, ja, ja do tego Matei strzelałem.
Explosives ammo. Ja zabiłem typa jednego. O, widzisz, już ich więcej.
No, zdecydowanie jest ich więcej teraz.
No. Dwa razy tyle.
Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, co ja robię. Idę ze snajperką rowem. Um,
Nie jest dobry pomysł.
no, jeszcze te, o tym dowiedziałem, ale na razie żyję. Mm. Kurde, ale gościu stał na tym. Ale jest skampiony, słuchaj. Stoi typ na spawnie u nich. Yy, schowany między budynkami.
To ten, którego zabiłem?
Tak na dobrą sprawę to można powiedzieć nawet, że on... Nie, yy, Fanatic Dil... Fanatic Dildo.
Aha.
Idzie na ciebie.
Kurde.
No.
To właśnie moim zdaniem w tej grze najlepsze jest to, że masz broń i ją po prostu maksujesz y,
Masz taką jakby falką, wiesz, yy, i przecinkę w powietrzu. <laughs> Nie wiem, jakby to powiedzieć. Nie pamiętam, jak ten klawisz się nazywał.
tyldą.
No, właśnie. Widzisz.
No, no i co?
To ja nie mogę. Bez kitu. Yy, dobra, to ja sobie kupię ym, le, yy, więcej ammo. Znaczy no, hmm, Uncharted Clipa sobie kupię.
Nie wiem, czy dobrze robię, lecąc na front i to aż pod prąd. Czy w takim sensie, że...
Lecisz na front aż pod prąd. Mm.
No.
Ale rymy.
Mhm. Nie czujesz, że rymujesz, co?
Nie gadajcie, że sam jestem.
Tak, jesteś sam.
No fajnie, to bez jaj. Dobra, ja zrobię inaczej. Skampuję się w jakimś... Zabiłem. Kurde, ale nie udało mi się już tego typa zabić.
Dałem ci życie kosztem swojego.
Za ty za, na tyłami jest typ?
Tak, był. Jest.
Ale go zabiłem, dobra. Ale mam takiego hapsa, że wiesz, że to... Już nic nie pogram tym.
No.
Last man in squad. Ale jak ja mam hapsy, Boże drogi. Raz dostanę w głowę i padam.
Nie, patrzę na ciebie, także nie jest źle. Ko- typek jest chyba koło mostu.
Mm, to mów mi jego pozycję.
Idzie, idzie, idzie. Tam jest, tak, no tam.
O kurde, ale fuks.
No.
Fuks niesamowitym. Fuksem to zrobiłem, ja ci mówię. Yy, ammo, explosive ammo. O, ho, ho, panie.
Kurde. Nie mogę sobie kupić dwóch amm.
Am.
Czy to trochę logiczne jest, co nie?
No znaczy, no powiem tak, ja też bym ci nie pozwolił kupić dwóch amm, jakbym gry, wiesz, to ja bym, ode mnie by to zależało.
<laughs>
Yy, wiem, wiem, jestem zły ogólnie.
Wiem, wiem, chyba Na spawnie w ogóle u nas siedzą.
U nas?
Sie- no, już nie siedzą, bo ich zabiłem.
Ty typ jest. Tutaj. Tu jakieś plecy, jakieś plecy tu próbuję robić.
Wszędzie są.
To nie ty tu byłeś? O kurde.
Co?
Jak nie ty tutaj byłeś, to wiesz, to... No i jawk. No do widzenia.
No i ładnie. Morwin.
Tego awka też nasz ból. O, wygraliśmy. Dobrze, moi drodzy, dziękuję wam za grę. Yy, to był Be Gone i mam nadzieję, że się podobało. Ze mną dzisiaj był...
Drugi.
Co?
Jestem drugi.
No, no dobrze. No więc dziękuję wam za uwagę. Po, po, pożegnaj się.
Też dziękuję.
Pożegnaj się.
No cześć, cześć, cześć.
No, hej.